Cześć, z tej strony Bartek, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piłkarska Rzeźnia w kolejnym odcinku magazynu Mia San Bayern, czyli magazynu poświęconemu Bayernowi Monachium przed meczem Chelsea Londyn Bayern Monachium. Zapraszam. Tak jak nawiązałem we wstępie, jutro o godzinie dwudziestej pierwszej na stadionie Stamford Bridge w Londynie odbędzie się spotkanie jednej ósmej finału Ligi Mistrzów pomiędzy Chelsea Londyn a Bayernem Monachium. Obie drużyny przystępują do tego spotkania po wygraniu swoich meczy. Bayern wygrał spotkanie ligowe z F C Paderborn trzy do dwóch. Dwie bramki zdobył Robert Lewandowski, szczególnie ta druga jest bardzo ważna, ponieważ dała Bawarczykom trzy punkty, no i Serge Gnabry jedno trafienie. Jeżeli chodzi o to spotkanie, Bawarczycy niemiłosiernie się męczyli, fenomenalna postawa bramkarza gości, który wiele strzałów wybronił. No i też tutaj minus ogromny dla Manuela Neuera, który popełnił dość duży błąd przy bramce na jeden do jednego, wyszedł z bramki, minął się z piłką i niestety, zostawiając pustą bramkę, sprezentował trafienie na jeden do jednego i Bawarczycy do szatni schodzili z wynikiem remisowym. Dość powiedzieć, że wydawało się, że ten mecz zakończy się wynikiem dwa do dwóch i Bayern zgubi punkty, tym, tym samym tracąc pozycję lidera, no ale trafienie Lewandowskiego doprowadziło do tego, że Bawarczycy to spotkanie wygrali. Jeżeli chodzi o Chelsea, Chelsea wygrała dwa do jednego swoje spotkanie z Totten-, z Tottenhamem Hotspur i obecnie zajmuje czwarte miejsce w tabeli Premier League, Bayern pierwsze, także tak przedmeczowo to wygląda. Jeżeli chodzi jeszcze o oba zespoły, warto wspomnieć przeszłe spotkania, tak, czyli finał Ligi Mistrzów pomiędzy tymi dwoma zespołami w dwa tysiące dwunastym roku na Allianz Arena, nomen omen, w regulaminowym czasie gry było jeden do jednego po bramkach Thomasa Müllera i chwilę później trafieniu wyrównującym Didiera Drogby. Warto też wspomnieć, że Bayern niestety przegrał ten finał, ponieważ w jedenastkach lepsi okazali się zawodnicy z Londynu, no ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Rok później Bayern zdobywa Ligę Mistrzów na Wembley w spotkaniu z Borussią Dortmund. No i też jeszcze, o, jeżeli chodzi o obie drużyny, to warto wspomnieć o tym, że historycznie obie, oba zespoły starły się ze sobą też rok później w Superpucharze UEFA, no i tam wynik również był, o ile się nie mylę, remisowy, chyba dwa do dwóch i później w rzutach karnych lepsi okazali się Bawarczycy. Cóż, jesteśmy przed meczem, przed ważnym meczem. Bayern do tego meczu e, jest faworytem, wyszedł jako zespół rozstawiony z pierwszego miejsca w grupie. Chelsea wyszła z miejsca drugiego. Wydaje się, że Bawarczycy ten mecz <clears throat> powinni wygrać. Nie zapominajmy, że Chelsea ma atut własnego boiska, jakim jest niewątpliwie gra przed własną publicznością. No ale trzeba pamiętać o tym, że Bayern w tym spotkaniu będzie drużyną lepszą, ma więcej atutów i ja bym obstawiał wynik jeden do zera dla Bayernu albo dwa do jednego. Na pewno nie będzie to mm, spotkanie z większą ilością bramek, tak mi się bynajmniej wydaje. Mm, też nie patrzyłbym na to, że Bayern męczył się z Paderborn, ponieważ to był mecz taki Bundesligi, nie był on w kontekście nadchodzącego meczu Ligi Mistrzów tak ważny, więc myślę, że Bawarczycy nie byli do końca skoncentrowani na pojedynku na Allianz Arenie, a jednak wszystkie siły zaangażowali w nadchodzące jutrzejsze spotkanie. Co do jeszcze jutrzejszego meczu, warto wspomnieć, że do dyspozycji trenera Hansiego Flicka będzie Jerome Boateng i Benjamin Pavard, który, którzy wracają po różnych problemach. Wciąż tutaj wydaje się, że od początku będzie też grał Kingsley Coman i, i, i Serge Gnabry. Mm, oczywiście to jest zależne od wizji trenera, ale taka proponowana jedenastka, jaka może w tym spotkaniu wystąpić, wygląda następująco: Neuer, Davies, Alaba, Boateng, Pavard, Kimmich, Gnabry, Thiago, Müller, Coman i Lewandowski. To jeżeli chodzi o Bayern. Tak jak mówiłem, to bardzo ważny mecz, tym bardziej, że na wyjeździe od niego będzie bardzo dużo zależało. Mam nadzieję, że Bayern go wygra i będzie w korzystnej sytuacji przed rewanżem na Allianz Arenie. Ale o tym, jak będzie, przekonamy się jutro. Zapraszam Was oczywiście na nasz kanał, gdzie będziecie śledzić mogli kolejne wyniki Bayernu i omówienia spotkań. A ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do wpisywania w komentarzach, jaki wynik typujecie tego spotkania. No, ja mam jeszcze oczywiście nadzieję, że tutaj nawiązując do tej piątkowej wpadki Neuera, że tym razem będzie w pełni skoncentrowany i nie popełni takich wpadek, bo byłoby, powiem szczerze, nieciekawie. Tym, tymczasem ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!